Drodzy rodzice, nazywam się Marion Koch, jestem certyfikowaną konsultantką EPB i chciałabym zaprosić Was na konsultacje z zakresu psychologii rozwojowej, w skrócie EPB. EPB wspiera rodziny z dziećmi w wieku od 0 do 3 lat i pomaga lepiej rozumieć sygnały wysyłane przez dziecko. Możesz się zastanawiać, dlaczego potrzebuję EPB? Czasami dziecko dużo płacze, źle śpi lub jest często niespokojne i trudno jest rozpoznać, czego potrzebuje. W EPB nauczysz się interpretować subtelne sygnały swojego dziecka, czy to podczas karmienia, spania czy zabawy. Może to pomóc Ci lepiej reagować na potrzeby Twojego dziecka i ułatwić codzienne życie wszystkim. Mogą Państwo skorzystać z bezpłatnej porady po uprzednim umówieniu się w jednym z naszych trzech hamburskich centrów rodzinnych. W Centrum Rodzinnym Fröbel Billstedt, Centrum Rodzinnym Fröbel w Reiherstiegviertel w Wilhelmsburgu lub Centrum Rodzinnym Fröbel Elbwichtel w Centrum Handlowym Elbe w Osdorf. Proszę o przesłanie wiadomości e-mail na adres marion.koch@froebel-gruppe.de. Moje dane kontaktowe znajdziesz również na naszej stronie internetowej. Nie mogę się doczekać, aby towarzyszyć Twojej rodzinie w ich podróży.